I biorę się za rozcieńczanie, malowanie. I chcę dzisiaj już na gotowo wszystko. Zaczynamy. Dobra, ale żółciutki ładny. Dobra, jest. No tak koło dwudziestu procent. Dobrze mówię? Między pięć a dziesięć procent rozcieńczanie. No i jak na moje oko, trzeba będzie nieco rzadziej. I co? I klucz, super. <laughs> Miesza-, mieszadło jak trzeba. O! To żem namieszał. Ładnie się pomalowało. Wszystko dookoła. No i coś poleciało. Dobra, żółciutki ładny. Dobra. Mm, mm, tam jeszcze korek. Próba generalna. Żeby mi za dużo nie wrzucało. Spróbujemy najpierw na mniejszych elementach.
Hmm, ładnie kryje. Teraz zacznę sobie od tego. Zobaczymy, jak skryje mi to, co nie domalowałem podkładem. Ciekawe, czy to naraz skryje. Tak na gotowo. Naprawdę niezły ten lakier z granitu. Praktycznie raz i już zakryło. Trzeba przyznać, że to nie jest amator, e, profesjonalne, tylko amatorskie malowanie. I dużo wybacza ten lakier. Tak się łatwo nim maluje. Mhm. Dobra, jest ok. Tu nie może mi braknąć. Tu chyba zrobiłem mijaka. Oczywiście.
Już jestem po malowaniu koloru na błotnikach tylnych i masce. Zaraz będę wszystko czyścił. A teraz ogłoszenia parafialne. Yy, pięknie się przyjęło. Jedna puszka litrowa mi wystarczyła na pomalowanie maski od wewnętrznej, z zewnątrz maskę, błotniki tak samo, obie strony. Kryję yy, za pierwszym razem, przyglądam się. Nie, żadnych prześwitów. Oczywiście biały podkład ładnie przyjęło, bo jak malowałem na wewnętrznej, na tym e, takim podkładzie, jakby tam braknie mi słowa, wybaczcie, fabrycznym, czy tam magazynowym, jak to woli, to i tak zakryło. Dobry plus tej farby, tego lakieru od granitu, że tak jak widać, to prawie nikt, nie oszukujmy się, nie maluje w jakichś tam komorach, w profesjonalny sposób, tylko mniej więcej tak, na podwórku, yy, gdziekolwiek, po jakichś szopach. Yy, I naprawdę ten lakier potrafi dużo wybaczyć. Świetnie kryje, dobrze się tym maluje. Każdy amator, jak myślisz sobie, że sobie nie poradzisz, to sobie spokojnie poradzisz i wyjdzie ci świetnie, że cię szwagier, ciotka, żona, kochanka pochwali. dwa cztery dziewięć cztery dwa. To właśnie ten kolorek ma numer u nas na sklepie. Pamiętaj, że z moim kodem, jak robisz sobie remont, malowanie, cokolwiek, to sobie kupisz taniej. To zawsze jest pięć procent i, i to przy dużych zakupach ma duże znaczenie.
Pochwalę bardzo te lakiery. No jakby nie patrzeć cenowo, a kupowałem do samochodów gdzieś tam jakieś, e, miesza-, w jakichś mieszalniach, to wymiatają. No jest spora, kilkadziesiąt procent różnicy taniej, a pomaluje nią każdy. I bez jakichś takich mm, dokładnych yy, parametrów. Odpadnie, to będzie widać, czy to odpadnie za jakiś czas. Nie odpadnie, bo już malowałem pięć lat temu ciągnik, taką tylko zieloną i przyczepę też zieloną, nieco inny ral. No i świetnie się trzyma do dziś. Te lakiery są naprawdę wytrzymałe, tylko trzeba pamiętać o utwardzaczu. No i najlepiej to kłaść pistoletem. Nie malowałem lakierem takim gdzieś wałkiem albo pędzlem, nie wiem jak to wychodzi, ale jak malujesz pistoletem, to, to czy to gęsto zrobisz, czy, czy, czy na rzadko, to naprawdę też zależy od temperatury. No jest chyba osiem stopni czy siedem. No i przykryło cudownie. Cieszy oko. Nowe błotniki yy, wjadą już na ciągnik. Teraz tylko przełożę, założę koła tylne i, i pójdę z tematem. Yy, także zdejmę przednie koła, masnę jeszcze przednie błotniki, skręcimy i zobaczymy, jak to już będzie wyglądało założone. Naklejeczki są na sklepie, dokupię nakleję, żeby nie było, że zostaną takie łyse. Yy, miałem taką fantazję wcześniej, żeby były czarne wsporniki, ale wszystko w kolor. To miało też mieć inny kolor. A i co jest, przykuło pewnie uwagę, dlaczego to jest takie pocięte, dlaczego to zostało takie brzydkie. Nie kupowaliśmy z tatą nowego, bo i tak musielibyśmy to pociąć, bo jest dołożone wspomaganie elektryczne. No i się nie mieści po prostu, trzeba ciachnąć, więc po co szpecić? Wystarczyło pomalować i zostanie takie, jakie jest, bo już jest wycięte. A nic to nowego nie wniesie, jak się założy nowe i dalej się to potnie. Bo tak, teraz mam odsłonięte to wspomaganie. Jak ktoś tam planuje sobie założyć, nie wiem jak to w praktyce, jak to z, z używanymi rzeczami, albo trafi ci się niewyjeżdżone bardzo i posłuży parę dobrych lat, albo trafisz na takie, że ci się od razu tego samego dnia zepsuje. Tak to wygląda, mam nadzieję, że to widać. Wtyczka, dwa kable zasilające. Tutaj patrząc nie widzę tu oznaczenia, żeby podpowiedzieć, ale jak ktoś by chciał naprawdę wycudować, cztery kabelki sobie wiszą. Tutaj wychodzący żółty, nie wiem jaki to jest, jakie to oznaczenie ma. Jest jako włącznik. Ym, sygnał, pewnie jakiś elektronik by to wszystko wyjaśnił i, i, i powiedział, jak to podłączyć. Tak to jest zrobione. Trzy kable są tak naprawdę do wspomagania elektrycznego potrzebne. My nie rekomendujemy jako sklep elektrycznych, bo nie ma nowych na rynku. To już sobie lepiej Nawet bez dyskusji założyć hydrauliczne. Czy to w rozrząd, czy to na wał. Zależy kto co ma, kto co robi. No to świetnie się będzie sprawować. I teraz najfajniejsza zabawa. Skręcanie już było jeżdżone, bo po złożeniu no, trzeba było sprawdzić, czy się nic nie rozleci. Pojeździliśmy trochę, jest ok, więc można go już dokończać. Bo po co zrobić na gotowo, odpalić i niespodzianka. Pierwszy raz ja osobiście robiłem ciągnik, bo nie miałem wcześniej. Miało być troszeczkę, wyszło dużo, ale przy okazji i już ta karoseria nowa, żeby cieszyło oko. Jak się uda jakąś fajną kabinkę dorwać, to już będzie miodzio. A po wszystkie inne części, które szukacie, to oczywiście na sklep mizar kropka p l i pamiętajcie o moim kodzie rabatowym, który jest dla Was, dla moich widzów. I do zobaczenia w następnym odcinku.